Wyskakuj z forsy, czum.
Witajcie na Niecku i Oliwio, nie wiem, Nienack.
I, i znienacka.
Będziemy, słuchajcie, dzisiaj robić tier listę.
Pierwszy, pierwszy polski plebiscyt fixerów.
<laughs> Będziemy robić plebiscyt o tier listę yy, fixerów z Cybera siedem siedem, z Cybera Red, z Edge Runnerów i z naszych prywatnych Edge Runnerów, Edge Runnerów.
I z kampanii, która jest na Discordzie i o której już słyszeliście.
Jeżeli jesteście na Discordzie, to możecie wpadać i słuchać, bo gramy regularnie w miarę.
No.
Tak.
I zaczęliście wtedy easter eggi, które tu będą.
A będą, będą easter eggi.
Tak, musimy wywołać was w FOMO.
W każdym razie, więc pierwszy leci czwórka.
No, Wakako Okada.
O! Zaczynamy z grubej rury.
No nie.
No nie no. Moja nienawiść do Wakako jest szczera i ogromna. <laughs> Nie ukrywam, bo Wakako suką jest.
Ale twoja nienawiść do Wakako jest nieuzasadniona.
Jest jak najbardziej uzasadniona. Opierając się tylko na tym, co wiemy z siedemdziesiątki siódemki i pomijając, że Wakako regularnie próbuje zapierdolić swoich synów. Pozdrawiam. Kto był, ten wie. Wysyła cię chociażby yy, na to, tego questa, gdzie masz no przewieźć auto do jakiegoś typa i w ogóle nie ma haczyku or whatsoever. Po czym okazuje się, że chuja nie przewozisz nie auto, tylko typa w bagażniku. I tak naprawdę to jest jeden wielki setup. Co prawda nie ginie, co prawda cię nie atakują, ale pewności nie było, a Wakako ci nie raczyła o tym poinformować i to jest oznaka chujowego fixera.
Sami, że niepotrzebne informacje nie daję tym.
To były przydatne informacje, jakby raczej wolałbym wiedzieć, że mam jebanego typa w bagażniku.
Ale no spoko, dużo ludzi by wolało wiedzieć rzeczy, ale, ale po coś to?
A jakbym miał wypadek, gdyby ten typ zginął i wszystko by się nie udało. Nie wiem. Nie, dobra, jakby...
To byś nie wykonał zlecenia, ale normalnie, gdybyś miał zawieźć tylko auto, gdybyś miał tylko auto zawieźć i też byś miał wypadek, to też byś zawalił zlecenie.
Jak sobie zobaczysz... <laughs> To prawda niby. Ale... Dobra, Wakako jest taki C tier, D tier.
Ja bym powiedziała, że nawet B, w sensie daje ci spoko zlecenie, fajne fury.
Ale jest niemiła.
Nie, nie jest niemiłe, jest po prostu, znaczy, to jest ten typ starszej pani, która chce odpowiedniego szacunku, ale też ci daje ten szacunek. Mówi do ciebie panie, wi, pannowi, nie?
No dobra, ale Kowacz robi to samo.
Ale chowasz to to jest ktoś, kogo stworzyłeś tym.
No i jest fajny, jest lepszy niż Wakako. Ale Wakako to jest ten fixer, który tak trochę wracając do tego, co jest już u nas na przykład, to, to co Wakako, w sensie to jest też, też, też bardzo siedemdziesiątkowe, ale Wakako ma zawsze jakiś taki ukryty motyw, w sensie u Wakako zawsze jest coś, co ona tak nie powie ci, a sobie zyska. Wiesz, o czym mówię?
No, tak. Czy to jest oznaka złego fiksera?
Nie, ale to nie jest oznaka najlepszego fixera.
A powiedzmy królowa fikserów, Rogue.
Je, jebać Rogue.
No.
No. Też ma ukryte motywy we wszystkim.
Pozdrawiam. Ta, jakby dlatego Rogue nie pójdzie do Eski, no.
Nie, ale ja bym Wakako dała B.
No.
Pomaga bezinteresownie.
Nie bezinteresownie, tylko V już wtedy jest epicki, epicka i tak.
Ale pomaga zrobić coś, czego, po czym w sensie po akcji po prostu tej... Yy, uwaga, będą spoilery.
<laughs> Jakby ktoś się jeszcze nie domyślił.
<laughs> Yy, po akcji na paradzie jakby ona nawet nie za bardzo liczy na to pewnie, że ten dług zostanie spłacony, nie?
<laughs>
W sensie...
No dobra, niech ci będzie.
Na, daj informację dwóm osobom, jak się wpierdolić w sam środek ten.
Dobrze, daję ją do B, ale wiedz, że jest to z bólem serca.
Dobrze.
E, dobrze. Dino Dinowicz. No, typ jest trochę skurwysynem, ale jakby <laughs> kto w Night City nie jest.
Ale jest cool. U niego akurat styl ponad wszystko.
Nie, jest cool, absolutnie tego nie można powiedzieć, że nie. No. E, aczkolwiek dalej ten... Y, posiadasz sobie klub, pokłóciłeś się z innym właścicielem klubu, wysyłasz najemnika, żeby go odwalić. To jest bardzo Night City moment. Y, nie czyni z niego wy- złego fiksera, broń Boże. Y, ale tak, no...
Ale ja nie próbuję cię ojebać na ten.
No nie.
Tylko mało go jest.
Jest go mało, to prawda.
Ja bym też albo, albo B, albo C dała.
Dalej więcej niż mister Hansa, ale... Ja bym dał B. To jest...
Dobrze.
Jak Wakako jest B, to Dino też jest B. <laughs> Ja nie wiem teraz, co będzie w C i D, jak Wakako jest w B, naprawdę.
Dobrze, teraz ty rzucasz?
Joseph O'Neill.
Okej, i to jest y, fixer z naszej kampanii.
Tak.
Grany przez y, Gio, którego możecie kojarzyć z innych filmów na tym kanale.
Jak na przykład z tego. Przepraszam, tu, tutaj, sorry Oliwia, zasłoniłem ci twarz. Tu, tu jest film Gio i Oewa. Szybka, ki-, szybki, sz-, szybka kilka informacji <laughs> na, na temat e, Josepha O'Neilla. Joseph O'Neill, jak e, moglibyście zobaczyć, gdyby te obrazki były w jakimkolwiek sensownym rozmiarze lub jakości, e, posiada cztery oczy, bo ma takie fajne, e, cybernetyczne, w sumie tu, nie tu. E, I poza tym e, ma bardzo mocno taką filozofię, że no ważne, żeby zlecenie zostało ukończone, jak Edgerunnerzy przy tym jeszcze przeżyją, to będzie okej.
Zawsze jak ten z Gio pisze o, y, o O'Neillu, no to używamy w stosunku do niego określenia oportunistyczny, makiawelistyczny skurwiel.
Znaczy się całkiem niezły fixer. Jakby powiem, wow, powiem tak, z perspektywy Edgerunnera to O'Neill ci dobrze zapłaci, yy, jeżeli nie zginiesz.
No, ja bym się nie zgodziła, ponieważ moja postać z nim była na jednym zleceniu, z którego wyszła z długiem dziesięć tysięcy edeków.
Bo żeście zjebali, co ci mam powiedzieć. Yy, ale nie no, jak sobie popatrzysz na to...
Ale O'Neill nie wyszedł z długiem.
No bo oni sobie <laughs> makiawelistyczny oportunista, jak ustaliliśmy. Yy, swoją drogą ten dług to za niedługo kogoś zabije chyba, ale...
No.
No. Mm.
Jakby miał jeszcze kogo, w sensie ma jedną osobę.
No. E, dobrze, ale...
No ale nie, no jak sobie patrzysz na dalsze akcje O'Neilla, to O'Neill już płacił dobrze.
Tak.
Yy, więc...
I sobie odkładał należny ten.
Yy, jak... Prowizję fikserską.
No.
Yy,
I tutaj ląduje ten mem. Ostatni. Z tym Kermitem.
który
O'Neill kiedy trzeba wydawać.
<laughs> Tak.
Na ciężki sprzęt O'Neill kiedy trzeba płacić Edgerunnerom.
Ten mem masz na... Czekaj. Ten mem masz na myśli.
Tak, jasne.
Yy, dobrze. Mm, zatem co? Yy, B? C? Powiem tak, z perspektywy kogoś, kto chciałby zatrudnić fiksera, to O'Neill jest dobrym fikserem do zatrudnienia. Z perspektywy Edgerunnera może trochę gorszym, ale... B czy C?
Nawet bym A powiedziała. Ja się nie będę kłócić, że on jest dobry, tylko po prostu nasze postacie miały kosę.
Znaczy ja... ja... No, znaczy, kurczę, no...
On jest takim fikserem, który długo w Night City pożyje, nie?
Yy, dobra, i, i... Tak, i przygotuję ci zlecenie porządnie.
Tak.
Bądź co bądź, bo...
<laughs> Na zleceniach O'Neilla godzina kłócenia się o plan i różnych tych.
<laughs> Półtorej godziny, Oliwio.
No to, to jest mniej więcej standardzik, no chyba że akurat jadą autem i nie mają się o co kłócić, bo jedna osoba no, nomad prowadzi, jedna osoba śpi, a
Tak. Bo nomad prowadzi. Tak. A tam ci dyskutują o życiu i takich tam... E, Dex.
Dex.
Oj. E...
No to to jest taki O'Neill, ale któremu nie wyszło.
Ej, jakby Dex i O'Neill to jest dokładnie to samo. W sensie...
No tylko O'Neill by się nie dał tak ten... W sensie lepiej by zaplan- zaplanował akcję w Konpeki Plaza.
<laughs> Myślisz?
No.
E, Dex mm, myślę ma tą przewagę, że no jest wyższy statusowo niż O'Neill.
Hm.
No bo O'Neill to tak do Afterlife to już wchodzi, nie? Ale że ten... No a Dex to już trochę osób wyniósł do tego Afterlife. Eee, <laughs> if you know what I mean. Eee, no dobra.
Ale O'Neill nie? Francesco.
No myśl, myślę, że danie Dexa do A to jest solidny. Boże, do B?
Do A? Do B.
Ale no O'Neill, no dobrze.
Ale bo ci... Bo jebie na kasę bardziej niż O'Neill, ale to już w takim...
No dobra, to prawda.
No już taką nieprzyjemną prowizję daje.
No. To prawda. Kurde, ale... Znaczy... Ale przynajmniej jest tym otwarty. <laughs> A on nie mówi, ile sobie bierze. <laughs> Myślę, że możemy go dać do C, bo jest słabszy niż Dino Imo.
No tak.
Ale statusem jest lepszy. Ale dalej nie boli...
Znaczy, bo on sobie wrócił do Night City i, i zaplanował, zaplanował duży skok i się zjebał, tak?
Tak. Po czym wziął i umarł.
Hmm. Znaczy, wziął i umarł.
No, <laughs> wziął i umarł, to że nie sam to... Acz boli mnie, że Wakako jest nad Dexem, naprawdę.
Dakota.
Dakota. Co?
Dakota jest fajna.
Dakota?
No.
Nie wiem, czy... Nie, nie Dakota, ale w sensie... Jest jeden kot w grze, ale...
Dobrze. Nie. To prawda. Ale nie, Dakota jest cool, to z tym się zgodzę. Dakota jest fajna, Dakota jest miła. Eee, czyli rozumiem, że A.
Znaczy, bo to... Jest dobra ciocia z Badlandów, ale czy fixer dobry?
No. Jest dobrym fixerem, w sensie y, jak ten... Y, ona dba o swoich ludzi też. Nie, ja bym powiedział, że Dakota to jest A-tier fixer. Jak masz robotę na Badlandach, to...
No, to za niedługo będzie trzeba wszystkich zniżyć tak ten... O jeden tier.
Dobrze.
Skum.
O, to jest skum. Eee...
F.
<laughs> Szybka anegdotka na temat Skuma. Eee, jest to fixer, którego wprowadziłem dosłownie na jedną sesję do, do, do naszej kampanii. Eee, zatrudnił sobie eee, trójkę edgerunnerów.
Tak, Ujero, Odiego i...
Ujero, Erika i Odiego. Eee, po czym, no... Korporacja tak naprawdę potrzebowała jakichś kozłów ofiarnych, że niby ukradli jakiś korporacyjny prototyp i kogoś tam zabili. No więc Skum sobie ładnie wystawił swoich edgerunnerów. Zapłaci, nie zapłacił mi za to <laughs> nawet. Ale dzięki temu była potem ładna nagroda za ich głowy.
Faraday.
Faraday. I teraz nie wiem, czy to jest F, czy to jest D. To jest D chyba. Bo on zanim, spoilery do Edgerunnersów, zanim był skurwielem, wystawił najpierw ekipę Maina, potem Kiwi.
No.
Kiwi? Kiwi.
No.
To generalnie robili tam dla niego jakieś roboty i coś było ten. Ina- inaczej. Ja bym go porównał albo do Dexa, albo do Wakako, szczerze mówiąc. Jakby...
Tylko on się też dał tak głupio załatwić jak Dex, mam wrażenie, bo po prostu...
Znaczy się Wakako. <laughs> Nie no. No dał się głupio załatwić. Bo myślał, że może rozgasywać Smasherowi. To jest jego podstawowy błąd.
Jakby, ale też skakanie od korporacji do korporacji, w sensie oportunistą trzeba umieć być tak jak O'Neill.
No niby tak. Czyli co? D?
No tak myślę.
Dobrze. A czy w moim headcanonie Faraday to jest po prostu męska wersja Wakako.
Padre. <laughs> Zdekapitowany trochę.
Tak, Padre nam niestety ucięło głowę, ale i tak się dalej ładnie świeci, więc yy, Padre Imo absolutnie S-tier, to jest najlepszy fixer w Night City. Yy, nie, w sensie, kurde.
Znaczy z nim jest podobnie jak z Dakotą. Bo to jest trochę Dakota w męskiej wersji.
Trochę tak, ale... Yy, ale co? Ale przygotuję ci yy, dosyć sporo informacji na temat, yy, ten, na temat zlecenia. Yy, zapłaci fajnie. Yy,
Piwerko wypijesz z nim.
Piwerko z nim wypijesz, w ogóle ma fajne dojścia do Valentinosów, dużo, dużo ogarnia w, mieś- w mieście. Yy, cieszy się powszechnym szacunkiem, jest kurde, jest wpyty człowiekiem po prostu, co mam powiedzieć.
Z księdzem.
Yy, jest księdzem, to prawda. A nie wiem, czy nie byłem księdzem. Yy, ale to nie ma znaczenia specjalnie, <laughs> jakby. Yy, jest cool, jest cool gościem. Co nie, Blachosz? Yy, tak. Yy,
No nie zostawicie na pewno na lodzie, jak się zlecenie posypie.
no. Nie, Padre to jest S-tier Fixera, naprawdę.
<laughs> mister Hands.
<laughs> mister Hands. E, jakby się ktoś zastanawiał, czemu on ma taki piękny ryjec, e, to się zbagowało ten, e, bo on ma normalnie czarne na ryjcu. A
Tak, ale jak występuje bug, że nie, nie wczytujesz liderów, no to...
mało o nim wiemy, mało dla niego robimy. Jest trochę chujem i...
On ci ogarnia ten do Voodoo Boysów, nie?
No.
I pytanie, czy on wiedział, jak Voodoo Boysi chcą wykorzystać.
Szczerze, ja myślę, że mister Hans wie więcej niż, niż pokazuje, że wie, ale też jest większym debilem niż myśli, że jest.
Michael Toledo też,
Mikel Toledo, zwany później Kadłubkiem.
też z naszej kampanii.
Tak. E... No i nie mogę mu tego zrobić, że go dam w F. Mimo że nie wyszedł mu żaden kontrakt. E... I na, pie- na pierwszym swoim kontrakcie sprzedał kolegów za, przypomnę, dwieście pięćdziesiąt edeków.
I ja pierdolę tak.
Tak, <laughs> jakby sprzedał Ujero za dwieście pięćdziesiąt edeków.
Ojej.
E... No, po czym Ujero się troszkę zdenerwował, przyjechał i później Mikel Toledo został już pośmiertnie zresztą nazywany kadłubkiem. <laughs> Dlaczego to?
Koza tak nadal ma na tym? Na, na Discordzie?
To nie Kosa, to Stachu.
Nie? Stachu, kur...
Kosa, ten Kosa ma nomadę.
Dobrze, ja już tych...
Przy dwudziestu graczach się człowiekowi może popieprzyć trochę.
Nie, ja ludzi z tego zlecenia nie kojarzę, bo oni zagrali jakby jedno zlecenie, to Kacper grał więcej, tak?
Tak, ale Kosa tam nie grał nawet.
Tak?
Tam grał... Ujero tam grał, Odi tam grał, Fidelford tam grał i...
Aha, dobra.
i Kadłubek, czyli Mikel Toledo.
Dobra.
Eee... Ale to trzeba przyznać, że nie żałował kasy na sprzęt, bo z własnej kasy kupował sprzęt na akcję.
Tak, i później go próbował... I kupił i noktowizory, i latarki.
<laughs> Co może później?
I używali ich jednocześnie.
Ej, ale for the record, oni wszyscy tam myśleli, że to jest dobry pomysł z jakiegoś powodu.
No D tier. Zginął w tak sam głupi sposób jak Faraday Index.
Tylko dla... To prawda, <laughs> jakby D tier to... Czy my to możemy zrename'ować na...
O!
O! Y... Tier głupiej śmierci. <laughs> Pozdrawiam. To jest mister Kernigan.
To jest ten jedyny fikser z czarnego chromu, który nie ma implantu antykoncepcyjnego. Tak?
Tak?
Tak mówiłeś.
A możliwe, nie wiem. Nie, nie jestem pewien w tym momencie, szczerze mówiąc. Możliwe. Yy...
Ale generalnie Kernighan ma y, operatora na poziomie dziewiątym. To jest już postać z Cyberpunka Red z y, dodatku Czarny Chrom czy Black Chrome. Y, chyba jeszcze nie mamy polskiego tłumaczenia. Jest zajebistym fixerem, jeśli chodzi o rangę, bo, bo, no bo to jest dziewiąty level operatora, y, gdzie maksymalnie macie dziesiąty. Y, do tego ma chyba piąty level re- reputacji, więc to jest już też całkiem nieźle.
Mhm.
Mm, organizuje świetny nocny, bo u Kernigana na przykład można pieseła dostać, czyli tam Kejtek, Doberman pięć tysięcy chyba, czy coś takiego.
No. Cztery, albo pięć tysięcy.
E, czyli drona psa. Świetna rzecz, polecam. E, no i w ogóle jest bardzo prestiżowa. Ja myślę, że to jest A-tier fixera.
No.
Bo robi trochę machlojków, nie da się ukryć.
Strasznie mi rozprasza ta Wakako z deskorolką.
<laughs> Rex Royal. Trochę wyżej sra niż dupę ma. Yy, ale organizuje dobry nocny. Yy, ma dużą reputację, on ma chyba siedem reputacji. Fixerem jako tako, jeśli mówimy o, o roli operatora, to, to, to jest słabszy niż Kernighan. Yy,
No tak, bo Kernighan to jest tam...
no i liżę dupę korpom, co ci mam <laughs> powiedzieć. No właśnie, ja bym go dał do B, bo...
B? A do co?
Nie, no nie aż tak. Gorszy niż O'Neill nie jest. <laughs>
Nazywanie Kirka fixerem jest obrazą fixerów, to zwykły zjeb.
Dziękuję, zamykam. Yy...
Było wałkowane tysiąc razy.
Było wałkowane tysiąc razy. Woodchipper.
O.
Woodchipper to jest basically Dakota, ale lepsza.
Dakota ale mumi.
Dakota, ale mami. Bo Woodchipper, yy, jeżeli ktoś nie zna czarnego chromu...
No sprzedaje kukurydzę.
Yy...
Dakota ci nie sprzeda kukurydzy.
<laughs> To fair point. Yy, Woodchipper jest yy, Aldecaldo. Yy, podobnie jak Dakota zresztą.
No.
Yy, ma dojebane dwanaście body. Nie, trzynaście body, bo ona ma zmodyfikowanego tę tą, tą, tą linarkę.
Ma dwa te. Ma, malinarkę i ten, i przeszczep ten.
No tak, bo musisz mieć przeszczep, żeby mieć linarkę.
No tak, tak.
Ale tak, ona ma jeszcze zmodyfikowaną tą linarkę i ona jej daje trzynaście body, jeśli się nie mylę. Yy, jest całkiem cool. Jest sympatyczna. Posiada cały jebany garaż ciężkiej broni w stylu granatniki, miotacze ognia, wyrzutnie i inne cholerstwa. A tier?
A tier. I Shia.
S tier. Dziękuję za nie.
Nie.
Ja bym bardzo chętnie dał Ishii do S tier, bo bardzo lubię tę postać. Yy,
Ale fixerem nie była zajebistym. Znaczy, ja nigdy jakoś dużo, jak ją grałam, to...
dzieliła kasę równo, nie ten. Yy, Ishiya to jest postać Oliwii.
Tak, i to była multiklasa fixera, w sensie po nieudanym zleceniu O'Neilla.
<laughs> O'Neill zrobił tak złe zlecenie, że Ishiya z Netrunnerki postanowiła zostać fikserką. Basically tak było.
No i tak. I ta postać w sumie zakończyła w pięciu levelach Netrunnera i w pięciu Fixera.
To jest całkiem mocno.
No.
I czwórka na reputacji chyba, jak ją wypłaszczyło.
Mhm.
Więc to, no myślę B albo lepiej.
Tylko właśnie nie była na tyle dobrą jak O'Neill.
Znaczy, yy, mniej przygotowywała, to prawda.
Chujowo się przygotowywałam do...
Yy, no to B. Yy, ale dzieliła kasę równo zawsze. I była bardzo otwarta, jeśli, jeśli chodzi o kasę na zlecenie. Jakby edgerunnerzy kochali Ishię.
Jest obecnie kanał Daily Status już.
<laughs> Tak. Mamy na Discordzie dla grających u nas na kampanii prywatny kanał y, codzienny <laughs> status Ishii y, i od kilku dni y, postuję tam update'y. Dzisiaj mogę wam się pochwalić, Ishiya dalej nie żyje. Pozdrawiam. B-tier w takim razie. Taylor jak to zobaczy, to nas wypłaszczy. Ujero!
Ujero.
E, Ujero zaczynał fikserowanie jakoś y, niedługo przed śmiercią Ishii. Ona go, ona go uczyła.
No tak.
E, zaczynał jako medyk, potem poszedł, został technikiem, a potem stwierdził, że a, zostanę jeszcze fikserem. Jak tak dalej pójdzie, to jeszcze nomada po drodze machnie. No ile dożyje, bo aktualnie jego status jest troszkę płaski, ale, <laughs> ale zobaczymy. Może go odratują. Jest kosiarzem, więc punkty respektu w dół, ale wypłata w górę. Eee, trochę jebie ludzi na kasy. Na kasę.
No, tak.
To jest myślę C-tier mimo wszystko. Reginka. Reginka my beloved. Yy, kurczę. Yy.
Może być tak mocna jak Padre.
Co?
Tak mocna jak Padre, bo przecież yy, działa w dobrym interesie społecznym ten, yy, z tą cyberpsychozą.
Myślisz? No.
I...
Dba o swoich edgerunnerów w ogóle to, tego typa z mediami, co tam był pozastawiany bombami i trzeba go było wyciągnąć, bo se chciał w łeb strzelić czy coś.
Mhm. Mhm.
E... No. Reginka jest, Reginka jest cool, yy, ale zabiła Skippy'ego. To na minus. To na minus, proszę państwa. Yy, nie wiem, czy bym ją dał do A, szczerze mówiąc. Dałbym ją, w sensie do S-ki, dałbym ją do A, bo Padre jest najlepszym fixerem.
Ale jak Padre jest... No myślę, że skoro Padre jest w S, to Reginka też może.
No dobrze, no niech ci będzie. Kowacz! E, Kowacz, ponownie mój autorski fixer. Z minusów. Liżę dupę korpom. I, i bardzo chcę być korpem.
No.
E, z plusów? Generalnie się nie wyrucha jako fixer. E, płaci całkiem okej.
Czekaj, a Kowacz nie... To nie było zlecenie Kowacza, na którym Elijah zginął? Nie, to było Śliskiego.
Nie, to było śliskiego.
Dobra.
E, A, i Kowacz generalnie jest yy, nazwiskiem ukradziony i jak sobie widzicie yy, graficzką, jeżeli ktoś oglądał z Altered Carbon oczywiście, yy, bo lubię moich N P C-ów nazywać yy, nawiązaniami.
C, B.
B bym dał. Kowacz jest niezłym fixerem.
Daj B.
Miss Majnach. Eee... Majnach. Ponownie postać czarnego chromu y, ma skrzydła. Znaczy nie skrzydła, tylko pióra.
No, jest body sculptowana, żeby miała dziób, nie?
Tak. Jakby wygląda dziwnie, nie powiem. Ale nie można jej odmówić jakiegoś stylu i ma ten, i ma y, cały, cały jej nocny jest ogólnie zorientowany dookoła mody.
No.
I, i bycia, bycia cool, bycia stylowym.
Ja bym do B ciepło.
Do B?
Mhm.
Dobrze. Niech będzie. My z Majnach leci do B. Śliski! E, śliski Jimmy tak zwany. E, czy w zasadzie Jimmy McGill. E, <laughs> I w tym momencie e, trzy czwarte osób wie, o kim mówię, a jeżeli nie, to e, znany również jako Saul Goodman w pewnym serialu, z którego go ukradłem. Śliski jest śliski, to prawda. Jakby... Ale ratował dupę Eżenerom za odpowiednią kasę.
No, Ujero.
<laughs> Ujero. Tak, ale poza tym co? No, płaci spoko.
Od niego było zlecenie na Badlandach?
Yy, od niego było zlecenie na Badlandach, to prawda. Yy, yy, zlecenie, które nam zdekanonizowało kampanię.
To płaci za mało.
Ej, to miała być szybka robota, łatwa kasa.
Płaci za mało.
To jest, to jest slogan Jimmy'ego. Elijah też zginął na zleceniu Jimmy'ego. Ale to była akurat wina Ujero, a nie Jimmy'ego.
Chomps.
Gówno nie fixer, o czym się nie mówimy. El Capitan. E, za tą fryzurę tier niżej, ale...
Za tą fryzurę tier niżej. Fixer musi wyglądać.
No to w takim razie pójdzie do C, bo El Capitan to jest, to jest męska wersja Dakoty.
Dakoty.
Oni mają bardzo podobny vibe nawet. Zlecenia robią podobne. El Capitan też jest miły. Bij mordeczko!
Kapitan jest z Santo, nie?
El Capitan jest z Santo chyba? W sensie spotyka się z tobą na Saporze. Więc...
Tak, i daje ci kurtkę Dawida, nie?
Chyba tak.
No i mówi, że no to mój chłopak z Santo, nie?
No, to możliwe. To co? C?
No.
Za tą fryzurę. <laughs> Tak by poszedł do B. Molly Anderson. Postać z czarnego chromu. To, to jest sympatyczny dzieciak, który ten... Znaczy jakoś w naszym wieku.
Jest cool.
Jest cool i się stara i... i no, nie, no, w sensie nie jest jakaś niesamowita po prostu.
No, też C tier, myślę. No. I Rogue, ale ładnie.
Yy, I Rogue.
Królowa Afterlife.
Tak, na sam koniec.
Po co być królową Afterlife, jak można być księciem barów mlecznych?
<laughs> Dokładnie. Yy, reputację ma największą.
Musicie się spytać Tomasa.
Yy, fixerem bądź co bądź jest dobrym, ale tobą pogrywa, kurwa, jakby.
No, tak.
Yy,
Zjadła makowca i na jej, na akcjach z jej udziałem Edgerunnerzy giną.
Dosyć często.
No.
Yy, oportunistka jak najbardziej. Yy, bardzo niemiła w związku do Panam, w, w stosunku do Panam, a Panam jest cool. Pozdrawiamy Panam serdecznie, całym serduszkiem. Yy,
Jest na tyle dobrą fikserką, że jest bardzo wyrachowana. Nie?
tak. Zatem
To też było A, myślę. Nie?
w ten sposób się prezentuje tier lista fixerów.
Pozdrawiamy gospodę.
Pozdrawiamy gospodę, siema. Eee, <laughs> Morozowa, gdzie dajemy?
Jako fiksera? Ja bym dała do C, ale jako... Jako, że ma własnego drinka nawet nie, ten, nie umierając, to S K.
<laughs> Co prawda nie, co prawda nie w Afterlife, ale ten...
Morozow.
Ale no kurczę, Morozowa tak... Nie, ale jakby ocenić to, że fixerem to jest średnio fixerskim.
No.
Ale postacią jest piękną. To jest A-tier. No i posiadanie własnego drina będąc żywym to jest coś, co się nie udało nikomu. I tym optymistycznym akcentem yy, kończymy.
I zapraszamy do dyskusji, bo...
Zapraszamy do dyskusji, yy, bo rozumiemy, że można się zesrać, jak to ktoś zobaczy i yy, tak, oczekujemy żywej dyskusji na temat tego, że Jimmy to, że Kowacz to najlepszy fixer, a Jimmy nie zasługuje na bycie w B.
No.
Yy, I nie wiem, jakby jak ktoś chce powiedzieć, że Wakako to powinna być tutaj, to ja również bardzo popieram. Yy, więc, <laughs> więc tak, czekamy na wasz feedback. Zapraszamy was w związku z tym na Discorda. Yy, macie go w opisie. Discord Nienacka. A my...
Czekamy na wasze opinie z Nienacka i teraz żegnamy się z nie...
Czekaj.